Cześć! Witaj w Akademii Szkoły w Chmurze. W tym filmiku pokażę Ci pięć przydatnych dla nauczycieli funkcji w Teamsach. Zaczynajmy! Numer jeden. Zarządzanie gifami, memami i naklejkami. Domyślnie we wpisach w kanale my i uczniowie możemy używać gifów, memów i naklejek w naszych konwersacjach. Jeżeli jednak chcemy zablokować możliwość wysyłania takich treści z powodu na przykład spamu gifów na czacie lub według nas nieodpowiedniej zawartości, możemy to zrobić w ustawieniach zespołu. Wybieramy trzy kropek przy nazwie zespołu i klikamy Zarządzanie zespołem. Przechodzimy do zakładki Ustawienia i rozwijamy opcję o nazwie Zabawne rzeczy. Stąd możemy wybrać, czy zezwalamy na wysyłanie gifów, memów i naklejek oraz określić rodzaj filtrowania treści, jeśli zezwalamy na gify. Odznaczmy tę opcję. Przejdźmy do wpisów. Klikamy Nowa konwersacja i możemy zauważyć, że opcje dodawania gifów, memów i naklejek zniknęły z dolnego paska. Numer dwa. Przypinanie materiałów do kart. Jeżeli używamy konkretnych materiałów, które chcemy mieć pod ręką, możemy dodać je jako kartę w kanale. Przypinanie i odpinanie jest bardzo proste i szybkie, więc możemy używać tej opcji niezależnie, czy potrzebujemy nasze wideo na następną lekcję, czy chcemy je przypiąć na cały semestr. Klikamy ikonkę plusa w pasku kart. Do kart możemy dodawać wiele rodzajów materiałów, jak na przykład wideo, link do wideo z YouTube'a, plik P D F, prezentację PowerPoint, pliki Word i Excel oraz strony internetowe. W celu dodania materiału wyszukujemy odpowiedniej aplikacji. Na przykład jeśli chcemy dodać plik Excel, wyszukujemy aplikacji Excel. W tym wypadku dodamy stronę internetową ze wzorami matematycznymi. Wybieramy aplikację Witryna internetowa, nazywamy kartę i wklejamy link. Klikamy Zapisz. W tym momencie wzory matematyczne są zawsze pod ręką w utworzonej karcie. Klikając w ikonkę strzałki w dół przy karcie, możemy ją szybko usunąć. Numer trzy. Udostępnianie materiałów w notesie zajęć. Przejdźmy do zakładki Notes zajęć. Po lewej stronie wybierzmy ikonkę Pokaż nawigację. Widzimy tutaj kilka zakładek. Biblioteka zawartości jest obszarem tylko do odczytu dla uczniów. Collaboration Space jest obszarem współpracy, gdzie uczniowie mogą wyświetlać i edytować zawartość. Tylko dla nauczyciela jest prywatną zakładką widoczną tylko dla nas, gdzie możemy na przykład przygotować materiały do zajęć przed udostępnieniem ich. Mamy też prywatne notesy uczniów, które są widoczne tylko dla danego ucznia. Przydatną funkcją w notesie zajęć jest możliwość przygotowania materiałów w widocznej tylko dla nas zakładce i w wybranym momencie udostępnienia przygotowanego dokumentu w wybranej zakładce. Przejdźmy więc do naszej prywatnej zakładki, tylko dla nauczyciela, i utwórzmy przykładowy dokument.
Kiedy dokument jest gotowy i chcemy go udostępnić, klikamy prawym przyciskiem myszy na nazwie strony i wybieramy Przenieś, kopiuj. Stąd możemy wybrać, gdzie chcemy udostępnić nasz dokument. Możemy udostępnić go na przykład w obszarze współpracy, bibliotece zawartości albo udostępnić dokument tylko jednemu wybranemu uczniowi. Wybierzmy nasze docelowe miejsce udostępnienia i klikamy Kopiuj. Przejdźmy do zakładki, w której udostępniliśmy dokument i widzimy, że w zakładce wyświetla się teraz nasz udostępniony dokument. Numer cztery. Pilne powiadomienia. Pilne powiadomienia używa się w trakcie spotkania. Wybierzmy Pokaż konwersację w górnym pasku. W prawym dolnym rogu możemy wysłać wiadomość do czatu spotkania. Klikając w ikonkę wykrzyknika w dolnym pasku, możemy oznaczyć wiadomość jako ważną lub pilną. Wybierzmy opcję pilne. Ten typ wiadomości będzie wysyłał powiadomienia do adresata co dwie minuty przez dwadzieścia minut. Ta opcja przydaje się na przykład do przypomnień o ważnych wydarzeniach lub przypomnień o ankietach, odpowiedziach lub pracach, które uczniowie mają nam wysłać. Numer pięć. Uprawnienia uczestników spotkania. Jeśli podczas prowadzenia zdalnej lekcji uczniowie nawzajem wyciszają swoje mikrofony albo wyrzucają się z lekcji, możemy szybko zmienić uprawnienia, żeby zapobiec takim sytuacjom. W trakcie spotkania wchodzimy w trzy kropek w górnym pasku i wybieramy opcję spotkania. Pod pytaniem, kto może prezentować, wybieramy tylko ja i klikamy zapisz. W tym momencie tylko my będziemy uprawnieni do nagrywania spotkania, wyciszania uczestników, udostępniania ekranu i usuwania uczestników ze spotkania. Jeśli w trakcie spotkania zaistnieje potrzeba, aby uczeń udostępnił ekran, istnieje możliwość zmiany opcji dla wybranego ucznia. Z widoku listy uczestników klikamy na trzy kropek przy nazwie wybranego ucznia i wybieramy opcję Zmień na osobę prowadzącą. Uprawnieniami możemy zarządzać również już tworząc spotkanie w kalendarzu, żeby nie musieć się tym później martwić. W opisie poniżej znajdziesz link do całego wideo poświęconego właśnie zarządzaniu uprawnieniami. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub potrzebujesz dalszego wsparcia, zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Akademia Szkoły w Chmurze. Ofertę naszych szkoleń i usług, w tym certyfikowanych szkoleń z usługi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć dla edukacji, znajdziesz na naszej stronie szkoła w chmurze kropka p l. Linki do naszej strony internetowej oraz grupy na Facebooku znajdziesz w opisie poniżej. Zachęcam również do wsparcia naszej aktywności i zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!